Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego tracisz klientów w swojej agencji marketingowej i podpowiem Ci, co możesz poprawić w tym obszarze, aby klienci współpracowali z Tobą o wiele dłużej. Ponieważ zobacz, w momencie, kiedy Twoja oferta w Twojej agencji wynosi 2000 zł miesięcznie i każdy klient, którego pozyskujesz na tę ofertę, zostaje z Tobą tylko i wyłącznie jeden miesiąc, to wartość życiowa tego jednego klienta wynosi 2000 zł. Natomiast w momencie, kiedy poprawisz ten obszar i zwiększysz okres współpracy z danym klientem z jednego miesiąca na przykład na 5 miesięcy, to automatycznie ten klient zostawia w Twoim biznesie nie 2000 zł, a 10 tysięcy złotych. Więc to jest zajebiste, ponieważ od razu zwiększasz wartość każdego jednego klienta, którego pozyskujesz do swojego biznesu. I dodatkowo to, co ja najbardziej tutaj lubię w tym modelu agencyjnym, to to, że nie będziesz musiał zaczynać każdego miesiąca od zera na koncie, czyli kiedy poprawisz ten obszar, będziesz współpracował ze swoimi klientami długoterminowo, to w każdym miesiącu będziesz miał stały przypływ pieniężny i to pozwala Ci prowadzić Twój biznes o wiele spokojniej, w bardziej taki zrównoważony sposób. Ok, zanim przejdziemy dalej, to jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to zostaw suba, aby być na bieżąco z moimi materiałami, które nagrywam w każdym tygodniu. Jeśli ten materiał będzie dla Ciebie użyteczny, to zostaw kciuka w górę, a jeśli jeszcze nie należysz do naszej grupy na Facebooku, to dołącz do niej koniecznie, link znajduje się w opisie pod tym filmem, ponieważ tam umieszczamy jeszcze więcej wartościowego kontentu, którego nie umieszczamy tutaj nigdzie indziej. Ok, przechodzimy dalej. W momencie, kiedy tracicie klientów, to często nie chodzi tylko i wyłącznie o samo brak efektów, ponieważ ja na swojej skórze spotkałem się wielokrotnie z tym, że klienci od nas odchodzili, pomimo tego, że współpraca z nami im się zwracała kilkukrotnie nieraz. I tak samo widziałem to u naszych studentów, którzy właśnie mieli też ten sam problem, że na przykład klienci, którzy odchodzili od nich, mieli zajebiste efekty, ale coś tam po prostu nie grało. I też nie chodzi o to, że słuchajcie, że po prostu takie daliśmy im efekty, że teraz mają po prostu zapełniony kalendarz, czy mają ręce pełne roboty i nie mają po prostu najzwyczajniej w świecie mocy przerobowych, aby przyjąć więcej klientów, które im dostarczamy, tylko po prostu wiemy, że był zwrot z inwestycji, to ROI się zgadzało, efekty się zgadzały. Klient miał jeszcze moce przerobowe przyjąć więcej klientów, natomiast coś nie zaiskrzyło. Przez coś po prostu, można powiedzieć, ta współpraca się zakończyła i często nie wiemy dlaczego. Także porozmawiajmy o tym. Pierwsza sprawa, co ja zauważyłem, to słaba komunikacja z Twoimi klientami. Jeśli Twoja komunikacja wygląda w taki sposób, że wymieniasz tylko i wyłącznie się mailami ze swoimi klientami, to jest lipa. Jeśli cały Twój customer experience wygląda w taki sposób, że Twój klient ma jakieś pytanie, wysyła do Ciebie wiadomość, tylko odpisujesz na te wiadomości, no to jest lipa. Jeśli okres tej współpracy z Twoimi klientami wygląda w taki sposób, że na samym początku wdrażasz tego klienta do swojej agencji, a na końcu tylko i wyłącznie wystawiasz mu raport swojej kampanii, czy raport swoich efektów, no to jest lipa. Jakby nic się nie dzieje między, wiesz, tym okresem właśnie, tym początkiem, a tym końcem tej współpracy. Dlatego po prostu leży ta komunikacja. I to, co warto zwrócić, na co zwrócić uwagę, to to właśnie w jaki sposób ty się komunikujesz ze swoimi klientami. Jak to wygląda u ciebie? Czy ty się angażujesz w tę współpracę ze swoimi klientami? I zobacz, ten problem nie tylko leży w agencjach marketingowych, ale w wielu branżach takich właśnie usługowych. Zobacz, masz jakąś księgowość, czy na przykład ta księgowość regularnie komunikuje się z tobą, czy stara się właśnie w jakiś sposób ci pomóc, podpowiedzieć, doradzić, czy sprawdzić, co u ciebie słychać? No często nie. Więc ich tak naprawdę usługa polega na tym, że wystawiają ci fakturę, opłacasz i później po prostu ci tylko liczą i tak dalej. Spoko, nie? Tak wygląda większość usług, więcej nie oczekujemy, Ale jeśli chcesz poprawić tą komunikację ze swoimi klientami, to nie możesz właśnie działać w taki sposób, że tylko i wyłącznie właśnie płacą ci klienci za twoją usługę, ty wykonujesz tę usługę, na koniec wystawiasz raport i na tym się to wszystko kończy. To jest za mało. Zadbaj o komunikację. Postaraj się właśnie zaangażować tak w tę współpracę, żeby ten klient poczuł, że tobie zależy na tej współpracy, że po prostu tobie zależy na efektach, żeby ten klient był zadowolony i otrzymał coś jeszcze więcej pomimo to, co zapłacił tobie, nie? Czyli tą wartość dodaną, którą dajesz swojemu klientowi. Komunikacja jest bardzo ważna. Popraw koniecznie ten obszar, ponieważ to jest coś, co automatycznie sprawi, że twoi klienci ciebie pokochają i pokochają współpracę z tobą i nie będą chcieli od ciebie odchodzić czy iść do kogoś innego, nawet jeśli ktoś po prostu okazał się o wiele tańszy. Ponieważ jeśli zbudujesz fajne relacje w ciągu nawet tego pierwszego okresu współpracy, to zobaczysz, że to sprawi, że pokochają ci twoi klienci, bo będziesz właśnie się starał, komunikował się z nimi, będziesz pytał, co u nich słychać, na jakim są etapie i tak dalej. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, która też leży u osób, u agencji, które często regularnie tracą swoich klientów, to to, że ich klient nie widzi w nich przewodnika. Kiedy współpraca z twoimi klientami wygląda w taki sposób, że zaczynasz z nimi, można powiedzieć, ten okres waszej kampanii i ten klient bardziej przejmuje taką rolę przewodnika i zaczyna ci mówić, w jaki sposób on chce, żeby to przebiegało, w jaki sposób on chce, żeby to szło, co macie zrobić i tak dalej. Czyli czujesz, że po prostu, kurczę, straciłeś kontrolę nad tą współpracą, tylko ten klient współpracę kontroluje. To jest już pierwszy krok do tego, że po prostu ten klient niedługo cię opuści. Dlaczego? Bo nie widzi w tobie przewodnika, nie widzi w tobie autorytetu, który pomoże mu rozwiązać jego problem. I za każdym razem, kiedy ty tracisz kontrolę w tej współpracy, to już możesz być pewien tego, że niedługo tego klienta stracisz i niedługo on od ciebie odejdzie. No po prostu po co ma z tobą współpracować, skoro on wie lepiej. I teraz, aby temu zaradzić, popracuj nad dwoma rzeczami. Pierwsza rzecz, miej przygotowany gotowy proces współpracy z danym klientem i komunikuj tego klienta regularnie o tym, na jakim etapie tej współpracy jesteście. To pozwala mu po prostu też mieć takie poczucie, że dobra, ty masz jakiś plan, ty masz jakąś mapę, bo co ma przewodnik? Przewodnik zna, można powiedzieć, drogę, którą idziecie. Od punktu A do punktu B, po prostu wie, w jaki sposób idziecie, na jakim jesteście etapie, co was teraz czeka i tak dalej. Więc musisz go po prostu o tym komunikować regularnie. Przez to ma takie poczucie, że ty wiesz, co robisz, dlaczego to robisz, dlaczego jesteście na tym etapie, jakie będziecie mieli wyzwania na tym etapie, jakie będą przeszkody, albo co po prostu możecie tutaj zrobić, co możecie poprawić. Więc to jest bardzo ważne, żeby on czuł w tobie osobę, która jest takim autorytetem, jest osobą, której może on zaufać. On powierza tobie swój biznes, więc on musi mieć tego poczucie, że ty wiesz, co robisz i masz plan na to, żeby pomóc mu rozwinąć jego biznes. Jeśli czuje, że ty nie wiesz, co robisz, nie masz planu, a ludzie to często wyczuwają, zwłaszcza doświadczeni przedsiębiorcy, kiedy współpracują z kimś, to po prostu widać, że się gubi, nie wie, co robi, nie wie, co mówi, nie wie, nie ma planu, nie ma niczego, to automatycznie czują ten brak pewności siebie w tej osobie i oni starają się przejąć kontrolę. A jak oni przejmują kontrolę, tak jak powiedziałem, niedługo tego klienta stracisz. Druga sprawa, jeśli chodzi tutaj o przejmowanie kontroli, to oczywiście zdarzają się takie sytuacje, że trafiasz na takiego klienta, który po prostu lubi mieć sam w sobie kontrolę. I pomimo tego, że ty masz plan, pomimo tego, że ty wiesz, co ma ten klient robić, to on się nie chce tego trzymać i on po prostu ma swój plan i jednak wie lepiej od ciebie. I w takiej sytuacji można powiedzieć, że prawdopodobnie trafiłeś na niewłaściwego klienta, na osobę, z którą nie chcesz współpracować długoterminowo, ponieważ to nie jest przyjemne, kiedy ktoś po prostu ci mówi, jak ty masz robić, wykonywać swoje działania. Tutaj na tym etapie po prostu potrzebujesz, można powiedzieć, dać temu klientowi taką żółtą kartkę, ja to tak nazywam, dajesz mu żółtą kartkę i albo on się ogarnie na tym etapie, czyli jasno mu komunikuje, że słuchaj, to mi się nie podoba. Ja wiem, co mam robić i chcę po prostu, żebyś ty trzymał się naszego planu, ponieważ jeśli przyszedłeś do mnie, to widocznie widziałeś we mnie osobę, która wie, jak tobie może pomóc. Miałeś problem, a ja mam rozwiązanie. I teraz musisz mi zaufać, jeśli chcesz, abym pomógł ci ten problem rozwiązać. Jeśli mi nie zaufasz, no to tak naprawdę ta współpraca nie ma sensu. Już teraz w chwili obecnej zakończmy tę współpracę, ponieważ ja nie chcę długoterminowo z tobą współpracować, bo to nie ma sensu. I kiedy dasz taki jasny komunikat swojemu klientowi, dajesz mu taką żółtą kartkę i on po tym wszystkim się nie ogarnie i dalej właśnie on będzie z tobą chciał walczyć, dalej będzie chciał przejmować tę inicjatywę, dalej będzie chciał się bawić w przewodnika, no to po prostu kończysz z nim współpracę, ponieważ wiesz, że to do niczego nie doprowadzi. Ty będziesz sfrustrowany, ty będziesz nieszczęśliwy, ponieważ po prostu ktoś wie lepiej, będzie mówił ci, w jaki sposób masz mu rozwiązać problem, to nie jest fajne. I też on po jakimś czasie po prostu będzie zły na to, że jednak po prostu nie ma efektów. No bo jeśli on do tej pory robił po swojemu i to nie doprowadziło go do efektów, to teraz, kiedy w dalszym ciągu będzie współpracował z tobą, ale będzie znowu robił po swojemu, czy on będzie wiedział lepiej, to znowu nie będzie efektów. No tak to wygląda, nie? Więc jeśli nie będzie trzymał się twojego planu, dajesz mu żółtą kartkę, po prostu dziękujesz mu za współpracę, jeśli nie będzie tego planu się w dalszym ciągu trzymał, pomimo tej żółtej kartki, a jeśli się ogarnie, to zajebiście, to wtedy ty przejmujesz kontrolę, przejmujesz rolę przewodnika i mówisz, dobra, jesteśmy na tym etapie tego planu, to trzeba wykonać, to musimy właśnie wdrożyć w życie, aby osiągać wyniki. Także tak to wygląda, słuchajcie, efekty to nie jest wszystko. Dbajcie o te obszary właśnie jak komunikacja, aby sprawić, że ten klient wasz wiedział, na jakim jest etapie waszej współpracy, aby widział w was przewodnika, aby widział w was osobę, która ma plan, wie co robi i ta osoba, ten wasz klient czuje się z wami bezpiecznie, bo kiedy takie będzie właśnie poczucie, że będzie ta osoba widziała w was lidera, zauważycie, że po prostu ten klient będzie z wami się trzymał, pomimo tego, że czasami w jakimś miesiącu nie będzie efektów, nawet tak się może zdarzyć, nie? Że nie będzie efektów w pierwszym, drugim, trzecim miesiącu. U nas też tak było, kiedy współpracowaliśmy z klientem, który dopiero zaczynał, dopiero rozkręcał swój biznes i ja postanowiłem, dobra, pomożemy mu, bo widzę fajny mental w tej osobie, fajne podejście, pomimo tego, że kurczę, no będzie to trwało długoterminowo i już na samym początku tej osobie powiedziałem, słuchaj, potrzebujesz uzbroić się w cierpliwość, ponieważ to budujemy od zera, więc może być tak, że na samym początku nie będzie efektów, więc musimy po prostu wziąć to pod uwagę. Ale ta osoba mi zaufała. Pierwszy, drugi, trzeci miesiąc nie było zwrotu z inwestycji. Czasami nawet ledwo wychodziła ta osoba na plus, pomimo tego, że nam zapłaciła za współpracę, to jej się wszystko zwracało, czasami nie zwracało, ale zaufała mi, zaufało temu procesowi, że potrzebujemy czasu, potrzebujemy po prostu paru miesięcy, aby się rozkręcić, aby po prostu nabrać pędu i dopiero później w kolejnych miesiącach będą efekty. Ale ta osoba widziała we mnie przewodnika, wiedziała, że może mi zaufać i właśnie to jest bardzo istotne. Także tak to wygląda. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to zostaw kciuka w górę, a jeśli masz jakiekolwiek pytania, to zostaw swoje komentarze poniżej pod tym filmem. Ja na wszystkie komentarze odpowiadam osobiście. Trzymaj się i słyszymy się w kolejnym wideo. Cześć!